Cześć, siemanko, witajcie w sklepie Cybuch. Zgodnie z prośbą jednego z naszych widzów pod komentarzem jednym z filmików, dzisiaj zapytamy czata GPT, co wie o fajce wodnej i sprawdzimy, czy faktycznie jest lepiej niż poprzednio. Zapraszam do oglądania. Bujda, bujda, bu, bu, bujda, da, da, bujda, bu. Będzie odcinek z telefonem w łapie. No ale trzeba jakoś sprawdzić tego czata. Na początku zadałem mu, no zadanie, musiałem go nastroić, kim jest. Prowadzę sklep z fajką wodną. Zachowuj się jak profesjonalny palacz shishy, ułóż scenariusz odcinka na YouTube pod tytułem Co Chat GPT wie o fajce wodnej i czy potrafi opalić. No oczywiście pogratulował już jednego pomysłu, jak to Chat GPT potrafi świetnie zmotywować. Jest intro i tą część troszeczkę przewinę, bo jest ważne, co będzie potem, ale w intro bardzo mi się spodobało, bo jako prowadzący zaproponował, zacytuję: Siemanko, dzisiaj mam dla was coś nietypowego. I już mi się podoba to siemanko. Następnie napisał, jak może wyglądać odcinek, ale w sumie to nas nie interesuje. Nas interesuje to, co on potrafi. I skupmy się właśnie na tym. Sam sobie zadał pytanie, co to jest fajka wodna? I to jest tradycyjne urządzenie do palenia, znane od setek lat, popularne w krajach arabskich i w Indiach. O, nieźle. A dzisiaj w sumie na całym świecie, czyli na start nieźle.
It was scary. It was scary. I was scared.
A to ja przed chwilą powiedziałem. O kurczę, to trzeba uważać. To się poczuję jak w jakimś Matrixie, czy tam Incepcja to się nazywało. Dajcie spokój. Ale się creepy zrobiło. Historia się zgadza. Jak przygotować shishę po kroku? Bo on tutaj tak napisał, jak ja bym mógł teraz to czytać jako ja, a ja bym chciał przeczytać to, co on wie o tym. Weź dzban, nalej wody, włóż cybuch, nasyp tytoniu, przykryj folią albo sitkiem i to już tak sobie. Odpal węgiel i gotowe. Sztuczna inteligencja powie ci teorię, ale nie poczuje, że dym jest za ostry albo że tytoń się przypala. O! Pisze coś o smakach. Klasyki. Jabłko, mięta, winogrono, arbuz. Czytam dalej. I to prawda, ale wiadomo, że najlepsi wiedzą, że moc to są miksy, na przykład mango z miętą. Według mnie słabo. Cytryna z lodem, to już lepiej, bardziej popularne. To są smaki, które naprawdę robią robotę. Tutaj teraz zadaję sobie pytanie, czy potrafisz palić shishę? I odpowiada Chat GPT. Nie, bo nie mam ciała ani płuc. No i w sumie racja. Przejdźmy do jakichś konkretów. Sprawdźmy go porządnie. Pytam, ile tytoniu do cybucha? I sztuczna inteligencja odpowiada, że w zależności od cybucha, dobrze, ale najczęściej 8 do 12 gramów. I tu już bym się nie zgodził, bo to raczej koło 16, 18 do 20 gram, czyli tako prawie dwa razy się pomylił. Lekko napowietrzonego, bardzo dobrze. Nie ubitego na beton, też nieźle, albo na cement też się tak czasem mówi. I powiem wam, szacunek, bo to prawda. Sam zwykle pakuję około 10 gramów, żeby dym był soczysty, ale się nie przypalał. Z tym się nie zgodzę, ciekawe, skąd wziął tę informację. Dalej zadajemy pytanie, a co z wodą w dzbanie? Chat GPT twierdzi, że optymalnie to tak, żeby zanurzyć końcówkę rurki na około 1-2 cm. Brawo, czat. I to jest złota zasada. Za mało nie ma filtra, za dużo ciężko się zaciąga. I też w sumie ma rację. Czyli idzie mu całkiem nieźle. Jak zadawaliśmy mu pytania w wersji 4,5, w sumie tej poprzedniej też, to pisał straszne głupoty. Ale tutaj już tam, no używamy czata, no każdy używa teraz czata, on tam bardzo ułatwia życie. To ta wersja 5 naprawdę daje radę. Zadaję mu pytanie, jak kontrolować temperaturę węgla w nakładce? I tu bot wali mądrość, używaj kokosowych węgli najlepiej 26 mm. Równomiernie rozłóż w nakładce typu Callout, proszę bardzo, czy innej. A kiedy dym robi się zbyt ciężki, przesuń węgle na bok albo unieś nakładkę, żeby cybuch trochę ostygł. Trochę w tym racji, trochę nieprawdy, ale no takie mało praktyczne, no ale no tak się troszkę zapętlił, ale myślę, że przy kolejnej wersji to już sobie z tym poradzi. Kolejne pytanie zadane. Co ile zaciągać się i kiedy przedmuchiwać shishę? Co ile zaciągać się? Czyli jakie odstępy pomiędzy zaciągnięciami, sobie zadaję pytanie. Odpowiedź. Najlepiej spokojnie, co kilkanaście sekund. Bez szarpania. A co kilka minut przedmuchać fajkę, żeby pozbyć się starego, zalegającego dymu. I zgadza się, kto palił, ten wie, zaciąganie na siłę kończy się kaszlem, a przedmuch to jak przewietrzenie pokoju. Od razu świeży smak. Gratulacje, czat. Dobrze ci poszło. Naprawdę robi dobre wrażenie teraz. Ale myślę, że nasze filmiki na YouTube są lepsze od czata. Czy potrafisz palić shishę? Ciekawe, co tu napisał. AI się przyznaje, nie, bo nie mam płuc i to jest prawda, bo nawet jeśli wie, ile gramów tytoniu wsypać, bla, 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 w sumie tu nic ciekawego. Zadajmy mu jeszcze jakieś może pytania.
Dima!
Panowie z zaplecza filmowego podsunęli świetny pomysł. Zapytajmy go, bo to w sumie jest trudne do odpowiedzenia, tak jak nie do końca wiemy, o co chodzi. Czym się różni funnel od masty? Jedziemy z mastą. Ma dziurki na dnie. Zazwyczaj 4-7 małych otworów, przez które przepływa dym. Dobrze. Pakowanie tytoniu. Tytoń kładzie się luźno, czasem na płasko, żeby nie zasłaniać dziurek. I tu bujda, bo trzeba zasłonić dziurki, żeby był smak intensywny. A jak nie zasłaniamy dziurek, to wtedy robimy lewy taki przelot I to się stosuje, to jest nabicie typu wulkan, środkową dziurkę odsłaniamy i wtedy zmniejsza się intensywność smaku, ale też się zmniejsza intensywność nikotyny. Czy jak chcemy palić ciemne tytonie, jest to bardzo fajny taki krok wejścia, żeby móc zapalić, ale nie poczuć jakiegoś dużego szoku nikotynowego. Jeśli używasz melasy mocno soczystej, na przykład mokrych miksów owocowych, część soku może ściekać do dzbana, przez co shisha szybciej traci smak. Bujda. No i słabo sobie radzi. Czy mogliśmy sprawdzić, czy faktycznie możemy czata o wszystko zapytać? Nie, nieprawda, nie możemy. Czytajmy dalej, ciekawe coś nam powie. Lepszy dla suchszych tytoni lub mocniejszych melas. Trochę tak, trochę nie. Szybciej się rozgrzewa, daje intensywny smak od samego początku. Trochę tak, trochę nie, no bo nie rozgrzewa się szybciej, bo jak fanela mamy cienkiego typu Oblako M albo L, to się rozgrzewa super szybko i żadna masa się tak szybko nie rozgrzeje jak właśnie Oblako M albo L-ka. A odnośnie intensywnego smaku, trochę prawda, no bo już dajemy dosyć takie mocne wertykulacje tego powietrza i faktycznie już od pierwszych buchów jest mocny smak od fanela, trzeba troszkę poczekać, aż to się podgotuje. Wadą jest krótsza sesja i czasem przepalenie smaków. Dla osób, które wolą szybki i mocny dym, bez bawienia się w długie sesje. Trochę tak, trochę nie, ale i tak już jest naprawdę, słuchajcie, nieźle. Jedziemy z fanelem. Ma jeden otwór w środku, taki komin otoczony rantem. Dzięki temu syrop z tytoniu nie spływa do dzbana. Tytoń kładzie się wokół komina, słuchajcie, ale ta nazwa, to jeszcze nigdy nie słyszałem czegoś takiego. Wokół komina, czyli to nie jest jakiś tam cypelek czy dzióbek, to jest komin. Luźno, bez ubijania, bujda, możemy ubić na fanelu. Melasa zostaje w cybuchu, co sprawia, że smak utrzymuje się dużo dłużej. I tak, bujda, to nie do końca tak to działa. Się tytoń też wypala, przypala. Smak mamy mniej intensywny, więc bardziej przypalamy takiego fanela. No ja bym się z tym nie zgodził, tak nie jest, a jak już to trochę dłużej, ale nie dużo dłużej. Charakterystyka palenia. Idealny do mokrych tytoni i melas premium, na przykład Darkside, Tangiers i Masthead. Słuchajcie, to już tak z grubej rury poleciał, już konkretne przykłady podrzucił. No i jak wiemy, no kto pali Mastheada na fanelu? No mało kto. Darkside'a to już w ogóle mało kto. Tangiersa, no to już to jest zgodne z prawdą, no ale to wtedy już musimy ubijać. I już mamy inną nakładkę i tak dalej, a jak wiemy, dużo osób pali na maście, ale ja z takimi ludźmi nie gadam. Ci, co Tangiersa palą na maście. Trzeba palić na fanelu. Dym jest stabilny, smak utrzymuje się równomiernie przez całą sesję. Widzicie po mojej minie, opinię. Wymaga trochę więcej węgla i czasu na rozgrzanie. No i to już wytłumaczyłem wcześniej, że bujda. Dla tych, którzy lubią długie, spokojne sesje, wyczuwanie smaku od początku do końca. No troszkę takie są spokojniejsze te sesje, takie monotonne. Nie możemy się bawić tą temperaturą i faktycznie tam wyciągać tego smaku. Więc coś w tym może być. Podsumowanie. Masta klasyka, mocny start, ale krótsza i mniej stabilna sesja. Często sok spływa do dzbana, a fajne nowoczesne rozwiązanie zachowuje melasę, daje dłuższą i bardziej soczystą sesję, idealny do premium tytoni. Ostatnie pytanie zadamy mu. Sprawdzimy, czy jest na bieżąco. Jakąś nową fajkę zapytamy. Niedawno się pojawiła nowa fajka od Alfy, Echo. I w Europie jest turbo niepopularna. W Rosji też, no ale tam się pojawiła trochę wcześniej. Zapytajmy. Już nie było taki szybki jak wcześniej. Musi przeszukać sieć. Wypluło zdjęcie Alfy Hookah Echo i to jest chyba Green Candy X. Ha, to się pomyliło. 10 wersji kolorystycznych, więc chyba dobrze. Jeśli jak patrzę na źródła, to faktycznie nie jest źle, ale też nie jest dobrze. Czyli sobie z tym akurat nie radzi. Podsumujmy. Ja tam w ogóle też sam czasem sprawdzam typu poleć mi jakąś dobrą shishę, kiedy zadaję pytania. Nie do końca sobie daję radę. Ale już na pewno jest lepiej, ale na ten moment nie polegałbym na czacie GPT jako źródło wiedzy, takie, że tak jak napiszę, tak robimy, bo jeszcze nie jest aż tak dobry. Jak wiemy, jest bardzo dużo rodzajów palenia fajki wodnej i nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na niektóre pytania. Dlatego te pytania muszą być bardziej rozbudowane, przemyślane i musi być więcej wytycznych, tak żeby znać odpowiedź dla konkretnego przypadku. Mam nadzieję, że się dobrze bawiliście. Jakbyście jakieś mieli propozycje, co czata GPT zapytać, proszę pisać w komentarzu. Ja się bawiłem bardzo dobrze. Przez chwilę było creepy, ale jednak skończyło się tak, jak myślałem, czyli jest lepiej, ale jeszcze nie lepiej. Czyli trochę jak z cybuchami elektrycznymi do fajki wodnej. Niech to będzie z wami. Hej!
Bójda.